Multivita. Z życiodajnych źródeł jest Multivita. Z bąbelkami lub bez. Już od rana ktoś nas wita. Multivita, vita, vita. Najlepsza z wszystkich kryształowych wód. Multivita, woda cud.
Kierowca cysterny traci przytomność za kierownicą i wpada na teren parku dla zwierząt afrykańskich, które wychodzą na ulice miasta i wzbudzają panikę w okolicy. Zwierzęta wyrwały się na wolność. Zapraszamy w niedzielę 6 sierpnia o 21:00.